To jest ten dzień, wielki finał Decathlon Małopolskiego Pucharu Polski, środa osiemnastego czerwca.
Przed takim meczem nie ma osoby, która czuje, czuje się źle, bo tutaj już jakieś urazy i inne rzeczy schodzą na dalszy plan, bo
Chcemy się też odkuć Beskidowi za te mecze w lidze. No nic innego niż zwycięstwo nas dzisiaj nie interesuje.
Boisko super przygotowane, nie, co dzień, nie na co dzień gramy na takiej dobrej murawie.
Lekki stresik jest, no też obiekcik fajny, naprawdę płyta jest niesamowita. Także no na pewno będzie cieszyć po prostu granie w piłkę.
Bo do takiego meczu to wiadomo, że, że motywacja jest od razu.
Presja to przywilej, więc bardzo fajnie się czuję, że, że taki mecz przed nami, że, że to nas czeka, bo lepiej być tutaj niż oglądać inne drużyny w telewizji.
Podchodzimy na pewno do tego meczu bardzo profesjonalnie, jak zawsze zresztą. Rozpracowane mamy, mamy drużyny. Zdążyłem sobie oglądnąć po, po jednym meczu drużyn w, w ostatniej kolejce. Zdaję sobie sprawę, jakie były wyniki tymi między drużynami, co się działo, jakie miejsce w tabeli mają na, na sam koniec. Tym niemniej życzę obu drużynom powodzenia.
Teraz Przypolski karny, tak jest karny dla Bochni. Hubert Skocz i zaczynamy zabawę w finale. Bochnia jeden, Andrychów zero. Mecz ciągle otwarty, kwestia pucharu również jak najbardziej.
Rewelacja.
Zagranie gol! Oliwier Pil na bramkę, jest trzy do jednego! Szymon Wróblewski! Najpierw trzeba złapać kontakt, być może teraz! Niewiarygodne! Bochnia odpowiada! I to zrobili to piłkarze Strzelają gola na trzy do trzech, niewiarygodna historia. Paka słupek, gol!
Dla kibiców był to szalony, szalony mecz. Powinniśmy go zakończyć w regulaminowym czasie gry. Niestety nie udało się, ale wychodzimy z tego zwycięsko. Bardzo się cieszymy. Beskid Pany!
Zaczynamy wielką ceremonię po wielkim finale Decathlon Małopolskiego Pucharu Polski.